Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Któregoś Ty, o Panno, z Ducha Świętego poczęła.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Z którym Ty, o Panno, nawiedziłaś świętą Elżbietę.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Któregoś Ty, o Panno, porodziła w Betlejem.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Któregoś Ty, o Panno, ofiarowała w świątyni.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Któregoś Ty, o Panno, odnalazła w świątyni.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który w Ogrójcu pocił się krwawym potem.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który był okrutnie biczowany.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, Módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który był okrutnie cierniem ukoronowany.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który dźwigał ciężki krzyż.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który umarł na krzyżu.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef. I błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który zmartwychwstał.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który wstąpił do nieba.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który zesłał Ducha Świętego.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który Cię, Panno, do nieba wziął.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, Módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona, Jezusa.
Który Cię, Panno, w niebie ukoronował.
Święta Maryjo, Matko Boża i święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef.
Niech będą pochwaleni.
Jezus, Maryja i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo.
Módl się za nami, święty Józefie.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, Ty od wieków obrałeś świętego Józefa do usług Twego Syna, jednorodzonego i Jego najukochańszej Matki i uradowałeś go zaszczytnym mianem męża niepokalanej Panny i ojcem Twego najdroższego Syna. Prosimy Cię pokornie, abyś przez wszystkie usługi, które On wyświadczył Jezusowi i Maryi na ziemi, uczynił nas godnymi Jego wstawiennictwa na ziemi, a w niebie raczył nam pozwolić na Jego pożądane towarzystwo. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.